W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. To nic nowego. Dobra nowina głoszona z łodzi i ludzie stojący na brzegu jeziora już wydarzyły się w historii. Sam Jezus lubił taką formę przepowiadania i lubił takie okoliczności, gdy On stał na łodzi, a słuchający otwarci na głos dobrej nowiny stali na brzegu. Dzisiaj powtarzamy tę scenę z historii, z początków Kościoła. Dzisiaj Chrystus posługuje się nami, ludźmi, kapłanami, by głosić Słowo Boże, a wy stajcie, stoicie na brzegu jak kiedyś chętni i otwarci na Słowo Mesjasza. Dzisiaj wraz z całym Kościołem oddajemy cześć świętemu Benedyktowi, patronowi Europy. Stąd główna intencja tej Eucharystii. Pragniemy modlić się o pokój dla Europy, o szczęśliwość dla wszystkich ich mieszkańców. Ale nie możemy zamykać się tylko i wyłącznie w kręgu własnych spraw. Pragniemy również naszą modlitwą ogarnąć te wszystkie części świata, gdzie dzieje się niesprawiedliwość, gdzie toczą się wojny, gdzie ludzie cierpią. Naszą modlitwą także pragniemy otoczyć papieża Benedykta, który nosi imię świętego Benedykta, patrona Europy. Niech Pan da mu zdrowie, oby jak najdłużej mógł modlić się za nas, za świat, za Kościół i dzielić się swoją wielką mądrością i wielkością ducha.
Panie, zmiłuj się. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, Zmiłuj się. Chryste, zmiłuj się. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, w Najświętszym Sakramencie otrzymaliśmy zadatek życia wiecznego. Pokornie Cię prosimy, abyśmy posłuszni wskazaniom świętego Benedykta wiernie służyli Tobie w modlitwie i gorąco miłowali braci. Przez Chrystusa Pana naszego.
Szczęść Boże. Chciałbym w imieniu organizatorów wydarzenia Wspólnoty Chrystus w Starym Mieście i zespołu Jaspis bardzo podziękować księdzu biskupowi za obecność, za przewodniczenie mszy świętej, za wygłoszone słowo. Dziękuję również za obecność księży, księżom oraz ojcom franciszkanom, również przybyłym z Argentyny. Pokrótce parę słów do nas przemówią, także zapraszam, ojcze Dariuszu.
Pokój dobro. Także teraz chciałem przedstawić naszych braci z Argentyny, którzy przybyli do nas, do prowincji Franciszkanów w Krakowie, aby poznać trochę nasz kraj, naszą prowincję. Także przedstawiam ojca prowincjała prowincji Rio Platenses, Padre Aldo. Está por acá.
Luego Padre Javier, jest ekonomem naszej prowincji, i Padre Vicente jest z Urugwaju. Jeszcze ojciec prowincjał nasz, ojciec Marian, tutaj obecny, który jest prowincjałem naszej prowincji krakowskiej. Teraz chcę wykorzystać moment. My jako Franciszkanie w sposób szczególny jesteśmy związani z modlitwą o pokój, dlatego przywitałem Was tym pozdrowieniem pokój i dobro. Rok temu, piątego maja, rozpoczęliśmy wielkie dzieło, Krucjatę Różańcową o pokój na świecie, przedstawiennictwo naszych męczenników, ojca Zbigniewa i Michała. Powiem tylko krótko, że ojciec Zbyszek i ojciec Michał zostali zamordowani przez terrorystów dziewięćdziesiątego dziewiątego sierpnia dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Peru, w Pariacoto. piątego grudnia dwa tysiące piętnastego roku ojciec Franciszek wyniósł naszych braci na ołtarze, są błogosławionymi. I zaraz cztery dni po ich beatyfikacji przyszły do naszej, do naszego domu prowincjalnego informacje z Belgii od naszych rodaków, gdzie właśnie nasi rodacy prosili nas o relikwie braci męczenników. Napisali wprost, że już tam czuje się zagrożenie przed terroryzmem. Widząc beatyfikację naszych braci, zobaczyli, że oni zginęli z rąk terrorystów, że są przekonani, że właśnie oni mogą stać się patronami, szczególnymi patronami czasów dzisiejszych właśnie w tej modlitwie o pokój. Dlatego zaraz jako reakcja na, na tą ich prośbę wysyłamy im relikwie drugiego stopnia, takie małe obrazki, które każdy z was będzie mógł otrzymać. Właśnie te obrazki każdy z was będzie mógł otrzymać. Są to relikwie drugiego stopnia, to znaczy fragmenty ich odzieży, ojca Zbigniewa, ojca Michała. I właśnie takie obrazki wysłaliśmy do Belgii, do Brukseli, do naszych właśnie rodaków, którzy tam mieszkali. I zaraz kilka miesięcy, tygodni po tym wydarzeniu, jak pamiętamy, był atak terrorystyczny w Brukseli. Jakby to był taki moment, gdzie znów nasi rodacy zwrócili się do nas z prośbą o więcej informacji o braciach i takie świadectwo, gdzie właśnie list pani Ireny, gdzie mówi: my boimy się wyjść na miasto, do pracy, odprowadzać nasze dzieci do szkoły, ale mając przy sobie męczenników, braci Zbigniewa i Michała, czujemy się bezpiecznie. I właśnie wtedy rodzi się myśl, żeby jeszcze bardziej jakby umocnić ich, ich właśnie w wierze, powstała myśl, aby stworzyć krucjatę różańcową. I wtedy właśnie powstał różaniec, który też zawiera ich relikwie I właśnie jakby na, na tej bazie powstaje Krucjata Różańcowa, którą właśnie ojciec prowincjał, ojciec Marian za inaugurację rozpoczął piątego, w maju, piątego maja dwa tysiące szesnastego roku. Dlatego chciałem teraz z tego miejsca zaprosić każdego z Was do wstąpienia do naszej krucjaty różańcowej o pokój na świecie przez wstawiennictwo ojców Zbigniewa i Michała. Chodzi o to, żeby do naszych modlitw różańcowych, do różańca, którego odmawiamy, dodać intencję o pokój. Niektórzy się boją, że kolejny różaniec, kolejna jakaś, jakieś, jakieś, jakieś właśnie zobowiązanie, ale tu chodzi o intencję. Myślę, że każdy z nas jest świadomy tego, że różaniec jest wielką siłą. Potrzebujemy tej modlitwy. Jest to największy egzorcyzm, największa siła, jaką mamy przez Maryję. Sama Maryja nas wzywa do różańca. Tu chciałem zaprosić każdego z Was o wstąpienie bez lęku do krucjaty. Tutaj jest obecny brat Jan, który będzie stał na dole. Jest taka sprawa, że przez właśnie ojca Maksymiliana, który kiedy stworzył Rycerstwo Niepokalanej, dawał każdemu taki dyplomik. Dlatego my też tym wszystkim, którzy chcą wstąpić do naszej krucjaty różańcowej, dajemy taki dyplomik, aby czuć się takim rycerzem, może lepiej powiedzieć dyplomowanym antyterrorystą, czyli tym, który modli się o pokój. Dlatego brat Jan będzie tam wśród was, będzie można, kto będzie chciał, podejść do niego, zapisać się, też będzie miał różańce. Wzywam, dlatego że teraz jest, jesteśmy w etapie tworzenia armii tych, którzy modlą się w sposób szczególny o pokój, przedstawiennictwo naszych męczenników. I widzimy, że właśnie Zbyszek i Michał stają się dzisiaj konkretnie właśnie tymi orędownikami o pokój, właśnie tymi, którzy orędują, aby ustał terroryzm. Dlatego zapraszam każdego z was do modlitwy, do przystąpienia naszej krucjaty. Już na dzisiejszy dzień mamy ponad około sześciuset członków. Jeśli nasza armia rośnie, jeśli przy, wy wejdziecie, będzie nas już siedemset, także będzie wielka siła. Amen.
Chciałbym również podziękować naszym partnerom, którzy w ciągu tego miesiąca przygotowań nas wspierali. Między innymi wydawnictwu Rafael, pani Małgorzacie Morawiec, prezes krakowskiej żeglugi pasażerskiej, która użyczyła nam przystań, przystań Wawel. Bardzo serdecznie dziękuję również Papieskiemu Stowarzyszeniu Pomoc Kościołowi w Potrzebie. Jest z nami również ksiądz Rafał Cywka, Szef krakowskiego biura P K W P, także tym wszystkim, którzy nas wspierali, naszym przyjaciołom z tego miejsca dziękuję bardzo. I również Państwu za, za obecność. Nie kończymy po mszy świętej. Dalsza, dalsza część wydarzenia. Będziemy adorować Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, także zachęcam do pozostania.
Się dołączam do tych podziękowań wszystkim, którzy zorganizowali to modlitewne spotkanie i wszystkim, którzy biorą w nim udział, tym, którzy przyszli z taką intencją tutaj nad Wisłę i tym, którzy zatrzymali się przechodząc, usłyszeli naszą modlitwę i zapragnęli do niej się dołączyć, a zwłaszcza intencję, która nam towarzyszyła, postanowili również i swój głos, swoją modlitwę dołączyć do chóru obecnych nad, nad Wisłą. Przyjmijmy teraz błogosławieństwo. Niech ono towarzyszy nam, towarzyszy naszym bliskim. Niech ogarnie także całą Europę i wszystkie kontynenty, gdzie brakuje pokoju. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.